Byliśmy w największym McDonaldzie na świecie. Zobaczcie, co nam się udało.
Czekaj.
Tam, synusiu. Jesteśmy teraz, dochodzimy do największego McDonalda na świecie. Jesteśmy w Orlando, na Florydzie. Godzinę temu było 35 stopni, odczuwalna podobno 40. A teraz, stop synku, tylko mam czerwone, stop, stop. A teraz trochę chłodno, bo deszcz zaczął padać, ale cały czas cieplutko. Więc to jest największy McDonald's na świecie. Zaraz idziemy zobaczyć do środka, jakie mają menu i co tam jeszcze mają. Synuś, zanim wejdziemy do środka, chodź obejdziemy go dookoła. Zobaczymy, co się dzieje.
Okej.
O, tam jest ogłoszenie, że przyjmują do pracy 15 dolarów na godzinę. To więcej niż w Orlando, bo widzieliśmy tam 14. Więc ten McDonald's ma 1800 metrów kwadratowych powierzchni. Ma 3 piętra i zbudowany został w 1976 roku. Dobra, idziemy dookoła. Oczywiście drive-thru, parking. Widać jakichś innych turystów. Idziemy, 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 idziemy. Tak, okienka. Więc mają na pewno tutaj, to już wiemy, bo czytaliśmy o tym. Mają pizzę z pieca opalonego drewnem. Mają spaghetti, makarony i jakieś jeszcze inne menu. Zaraz będziemy to wszystko sprawdzać. Obchodzimy dookoła. Roślinność taka jak na Florydzie. Dookoła jeszcze inne fast foody. Popeye, Burger King, Denny's. A ja dzisiaj będę jadł skrzydełka. Zobaczymy. Te skrzydełka może to już nagram. Dobra, idziemy tędy, idziemy, zaraz będziemy wchodzić. Amerykański sztandar. Leon już biegnie, bo jest taki głodny. <laughs> Ronald McDonald. 9 metrów wysoki. Dobra, wchodzimy. O, oto on.
Wow.
Oto on. Pizza. A, gofry. Gofry. Tu jest pizza. Tam się robi pizza w piecu. A tu mamy goferki belgijskie. Na razie nie zamawiamy ich. Zobaczymy, jak ludzie jedzą, jak smakują pizzę. Natomiast wygląda dobrze, nie? No. Zobaczmy, co jest tutaj w synku.
No na tym menu nic specjalnego. Tam jest pokazana pizza i gofry.
Raven. Is this for me?
Come on, baby.
Yeah. Hell yeah.
Tu deserki. Lody takie. Takie ciastka. O, jaki sernik ładny. Zobacz, jakie ciastka ładne. Ale chyba sztuczne, co?
Aha.
Czy prawdziwe?
Nie.
Dobra. O, jakie ładne ma ravioli tam ktoś jadł. Napoje. To są trzy piętra, synku, tak? O, tu można foto sobie zrobić. Ciekawe, ile kosztuje, co? Excuse me, how much the photos?
It says 10.
10?
Yeah.
Oh, thank you. Idziemy do góry, chodź. Dobra. Wchodzimy do góry. I co my tu mamy? Ludzie jedzą pizzę margaritę. Orlando, Florida. No i co? Zobacz, co tu się dzieje, patrz.
Aha.
O, Willy Wonka.
Yo, I want to play this again.
I to wszystko w McDonaldzie. Oczywiście to nie jest za darmo, nie? To jest płatne. Dodatkowe pieniążki dla McDonalda, tak jak tamte zdjęcia do zrobienia, 10 dolarów za kilka zdjęć, czyli 40 zł. No i co myślisz? No. I nazywa się to Epic MCD albo Epic McDonald's. No, jeszcze raz powiem, 1800 metrów kwadratowych, trzy piętra, ale trzecie piętro to jest tylko, jak to się nazywa? He?
Plac zabaw.
Plac zabaw. Natomiast dwa piętra dla klientów. Idziemy zobaczyć, synku, co jest w menu? I jakie ceny? No prowadź.
O, krokodyl. Kawa normalna, kawa bezkofeinowa. Można sobie nalewać, ile się chce. Dobra, idziemy teraz do kiosku. Na razie wszystkie chyba są zajęte, co? Jeszcze akwarium jakieś tu jest. No, jakieś żółte i białe ryby. Amerykański sztandar. Dobra, chodźmy gdzieś do kiosku. Może ustawmy się w kolejce, co? Dobra, jesteśmy przy menu. Co tu jest innego, synku, pokaż. Mamy co mamy? Pizzę mamy, inna rzecz. Mamy tutaj jakiś Philly cheese steak, czyli steak sandwich, kanapkę z mięsem wołowym i mamy makarony. Chodź, zobaczymy makarony. Więc wybiera się makarony i co mamy? Co mamy tak? Makaron tutaj, a najpierw się wybiera co do makaronu, tak? I mamy tak, poczekaj. Mamy boczek, mamy kawałeczki boczku smażonego, mamy pierś kurczaka, cebula w kosteczkę, papryka w kosteczkę, pokrojone pieczarki, pomidory, jalapeno, brokuły i czarne oliwki. Nie wybieramy nic, idziemy dalej, tak? I tutaj mamy makaron do wyboru. Ravioli, linguini, tortellini, nie wiadomo, co jest w środku, cavatappi, to są jakieś rurki. O, i mamy sos do wyboru. Wybieramy sobie sos marinara, oliwka z czosnkiem, sos bolognese, alfredo jakiś śmietanowo-majonezowy i pesto bazyliowe. Wybieramy taki i to, co dostajemy, tak? Dobra, cofnij. Chodźmy do pizzy teraz. Wybieramy pizzę. I tutaj mamy wybrać teraz nasze dodatki, nasz sos i który ser. I co mamy do pizzy? Do pizzy mamy te same rzeczy, czyli boczek, kiełbasę jakąś smażoną, kawałki boczku smażonego, pepperoni, salami, cebula, papryka, pomidory, oliwki, ananas, jalapeno, pieczarki i szpinak.
Nie wybieramy nic, przechodzimy dalej, tak? I co mamy do wyboru teraz? Na jakim sosie? Pomidorowy, Alfredo sos i oliwka z czosnkiem. Który wybieramy, synuś? Dobra, i mamy dwa sery do wyboru. Mozzarella i cheddar jack. Który wybieramy? Dobra. I teraz tak, tu możemy jeszcze coś zmienić. Chcielibyśmy dodać coś, odjąć nic. Dobra, dodajemy pizzę do zestawu. Dobra, co tam jeszcze bierzemy? Meal deals? Bo tutaj mamy coś takiego, to już sprawdziliśmy w innym McDonaldzie. Mamy taki zestaw za piątkę i to wybieramy, tak? Mhm. Dobra. I tutaj do tego co wybieramy? Ketchup. Do picia co bierzemy? To jest obojętne, bo jest fontanna, nie? Ale to weź powiedzmy...
Wait, wait, wait.
No weź kolę, nie? Bo tutaj jeszcze dopłacać, a później sobie dolejemy, co będziemy chcieli, nie? Dobra, i teraz tak. My wybieramy zawsze, synuś, w tym... W McDonald's co wybierasz?
A, to jest McDouble.
No.
A.
Odejmuję musztardę Leon zawsze. Odejmuję ogórki. Dodaję sera.
A, tylko dwa.
Tylko dwa?
Aha.
A najwięcej serów ile dodaliśmy?
5.
W McDonaldzie. A w ogóle?
No 5.
Ale najwięcej w życiu.
A, max.
W Max Burger ile tam jest?
9.
<laughs> 9?
10 razem.
Dobra. Frytki. Zawsze dajemy bez soli, to mamy świeże. To wszystko?
Aha.
No dobra, to dawaj. Płacimy.
Przelot.
Dobra.
Go.
A jeszcze lody. Lody są bardzo dobre tutaj w USA. Niestety są drogie, bo aż 20 zł kosztuje. Ale bardzo dobre. No dobra, i co? Wybraliśmy pizzę.
A to co? Co to jest?
A tutaj jest już coś takiego. Ale to po 1, po 2, po 3 dolary. Ale nic nie ma za jeden.
Aha.
No. Dobra, zamawiamy. No i tak, zamówiliśmy pizzę. Ten zestaw i loda. I za wszystko płacimy 17,32, czyli 85 zł.
Więc wylądowały na razie nasze kurczaki, nasz cheeseburger, frytki, no i lody. Zobaczcie, lody są super pełne. Ostatnio jak jedliśmy w Warszawie, to były może dotąd. Synku,
Tak.
tak smakuje wszystko dotychczas. Dobrze? Co zjadłeś? Nuggetsy? A teraz cheeseburger, pokaż, jak wygląda.
McDouble.
McDouble. Musimy przyznać, że w USA te hamburgery są bardzo dobre. Świeżo robione. Tak jakby prosto z grilla zeszły. Jak oceniasz od 1 do 10?
9.
9. Dobra. Iced tea, lody, ketchup, frytki. Czekamy na pizzę. Jest i pizza. Wygląda bardzo dobrze. Mogę spróbować jeden kawałek? <laughs> Tak? Jak ta pizza?
Dobrze.
Od 1 do 10 ile byś dał?
8,5.
O! Ja też zjadłem kawałek, bardzo dobra. Szybko poszło, co?
Mhm.
I deser i tyle. No i zostawiamy największego McDonalda na świecie. Od 1976 roku.
O, burgery troszkę droższe niż normalnie, ale pizza bardzo dobra. Czy warta tyle? Warta?
I don't know.
40 zł. No jak na amerykańskie ceny to nie tak dużo, a w smaku naprawdę dobra. Więc opuszczamy największego McDonalda na świecie. Powiedz mi, mój synu, jak oceniasz od 1 do 10 swoje doświadczenie?
9.
Ile?
9.
9, to bardzo wysoko. Bo on nie daje więcej niż 9. Czyli perfekt, tak? Uśmiech? <laughs> Uśmiech. Chodź, idziemy. Bye, bye. Bye, bye. Hej. Teraz idziemy na skrzydła. Orlando, Orlando, Orlando. That's... Like 12:45 with Jamaica. Skrzydełka bez kości. To na tyle z McDonalda i skrzydełek. Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o subskrypcję i łapki w górę. Podzielcie się tymi filmikami, bo cały czas liczymy na to, że zostaniemy milionerami i wtedy nie zapomnimy o was. Wiecie, o kim mówię. O tobie i o tobie, a jeszcze o tobie. Subskrybuj i łapki w górę. Serdecznie pozdrawiamy. Pa, pa. Do następnego filmiku.